Witam serdecznie. Nie możesz obliczyć swojego ascendentu. Wcale się nie dziwię. Bardzo dużo osób nie może obliczyć. Ale jeżeli, nie wiem ile masz lat, ale jeżeli masz dzieci, jeżeli masz rodziców, dziadków, spróbuj zebrać te wszystkie dane i skontaktuj się ze mną. Zobaczymy, zobaczymy. Ale najbardziej bym prosił, jeżeli masz dzieci, to z godzinami. Jeżeli rodziców by ci się udało z godzinami, w porządku. Jeżeli masz żonę czy męża, skontaktuj się również, ale jeżeli tylko możesz, zbierz jak najwięcej godzin. Jeszcze jedna rzecz, którą czasami się może przydać, ale to już w rozmowie telefonicznej ci powiem, o co chodzi. Bo niektóre wydarzenia, które zapamiętałeś, które są dla ciebie bardzo istotne, szukaj, znajdziemy. Nie ma tak, że nie. W dodatku dla tych osób, które nie mają tych danych, niech się nie martwią, dlatego że jeszcze istnieją inne sposoby, nie tyle znalezienia, co ułatwienia sobie życia <laughs> dzięki królewskiej wiedzy. To jest naprawdę królewska wiedza. Przecież nie wszyscy królowie wiedzieli, kiedy się urodzą, a astrolodzy musieli jakoś odpowiedzieć im. Także proszę się tego nie bać. Jest to bardzo ważne, bardzo istotne, ale w tej wersji takiej, nazwijmy to luźnej, <laughs> ale luźna ona nie jest, tylko mniej dokładna, ale za to pokazująca kierunek. I wtedy warto z tego skorzystać. Zapraszam.